A teraz, proszę Państwa, nagranie dnia. To jest samochód, który uczestniczył w rajdzie Pekin-Paryż. Jak nie wiecie, co to za rajd, to sobie wygooglujcie, ale to jest coś ekstra. Piotrek, z czym my tu mamy do czynienia? Co to konkretnie jest?
To jest Chryslerek 44, 31 albo 32.
Ale rocznik, model? Mhm. A od razu zanim odpalisz, powiem, że to auto będzie można obejrzeć na targach w Poznaniu, tak? Teraz w weekend?
Tak, tak. Od piątku będziemy do niedzieli. To jest Poznań Moto Show, coś takiego. Nie pamiętam dokładnie nazwy. Także tam będziemy, to auto jedzie z nami jako wystawowe.
Auto jako maskotka, tak.
Tak jest.
Bo auto jest, no można powiedzieć, wasze, tak? Jako kraunowe, że tak powiem.
Tak. Zapraszam.
Już, poczekaj, tylko go sobie tutaj ogram. Chociaż trochę.
I oczywiście jest zabezpieczony, <laughs> jak każde nasze auto.
No, domyślam się, dlatego tak wygląda pewnie. Skóra, proszę Państwa, spójrzcie, jakie tu są, jakie detale są doprowadzone do perfekcji.
O, i tu masz rajdy, w których uczestniczył.
Fotele dopasowane, no. Proszę bardzo. Startowanie w takim rajdzie, proszę Państwa, dla mnie jest to marzenie. Mam nadzieję, że kiedyś uda się je zrealizować. Tu jeszcze zobaczcie, fajne logo Chryslera się zachowało. Pracuje perfekcyjnie. Idealnie gładko.
A jeszcze teraz na ssanie chodzi.
Cholera. Cudnie.
Teraz jest bez ssania.
No sami spójrzcie. Mistrzostwo świata. Można monetę kłaść jak na Lexusie, nie?
<laughs> Dokładnie.
Bardzo duże koła, zobaczcie. Te auta w tym rajdzie, mówię o rajdzie Pekin-Paryż, jeżdżą po bardzo różnym terenie, tak delikatnie mówiąc. Nierzadko po wertepach po prostu zapierdzielają tam.
No praktycznie cały rajd jest chyba tam po RTP.
No. Więc jest to dość kontrowersyjny rajd, no ale bardzo prestiżowy i chciałbym w nim kiedyś wystartować. A to auto już tam było. Cyku, cyk. No dobra, to co, wsiadamy?
No to wsiadaj.
Tak, proszę Państwa, taki widok ma kierowca tego Chryslera. Już tu otwieramy. Nie wiem, czy w tą, czy w tą. O, cyk. Jest Piotrek. Piotrek, jak możesz, to przejmij. Zamknąłeś te drzwi, bo tam chyba się nie zamknęły.
Wiesz co? O, teraz mamy zamknięte.
Jedynka zapięta.
Jeszcze ręczny.
Odczucia, proszę Państwa, tutaj normalnie jak w dzisiejszym samochodzie. To co, do Warszawy i wracamy, nie?
Tak jest.
Bardzo, bardzo w sumie podobnie do mojego Oldsmobila. Piątka, znaczy ten wsteczny, normalnie, jak w Polonezie.
Wsteczny do tyłu.
Dobra. Kolejny klient, zobaczcie, jaki tu jest ruch w Crownie. Nie no, fajnie to jest wszystko zrobione. Z tą gałką bardzo fajnie, przyjemnie.
Takich aut się nie spotyka.
No i jeszcze o tym trzeba powiedzieć, że on jest przygotowany przecież do rajdu, właśnie.
Do rajdów.
Wszystko tutaj, no, ktoś mógłby powiedzieć, że to jest, niektóre rzeczy są zbyt nowoczesne, no ale
No niestety do rajdu musi być przygotowanie takie, żeby na trasie nie zawiodło.
żeby właśnie, żeby tym samochodem tyle kilometrów przejechać, no to niestety nie ma zmiłuj. Obejrzyjcie koniecznie relacje z tych rajdów, bo tak jak mówiłem, rajd jest bardzo kontrowersyjny. Możecie być zdziwieni, co tam się dzieje i jak te samochody dostają po tyłku. Piotrek, ja Cię jeszcze poproszę, żebyś Ty wsiadł zaraz. Chciałbym nagrać to auto w ruchu tak z zewnątrz, dobra?
Dobra. Kierownica jak od statku.
No taką mam, wiesz co, bardzo podobną mam w Oldsmobilu. To mnie akurat nie zdziwiło, no ale reszta jest doprowadzona do perfekcji. I w sumie to takie odczucia są jak z normalnego samochodu.
Możesz przejąć stery.
Przejmuję kamerę. Siada Piotrek. I popatrzymy na to auto w ruchu. A, poszedł ogniem.
No bomba. Wygar ma też niesamowicie fajny.
No, zbiera się, powiem ci on.
I pewnie się właśnie zbiera, nie?
No, jak mu tak się da troszeczkę, to się zbiera.
A on ma jakoś... Ten motor wydaje się być jego silnikiem fabrycznym, nie?
Tak, to jest fabryczny motor.
Kurde.
To jest fabryczny motor, tylko po pełnej renowacji w nim.
Po pełnej renowacji, no to ktoś się naprawdę przyłożył do tej renowacji, więc naprawdę szacun. Zrób pan jeszcze jedno kółko. A tutaj załoga, proszę państwa, która startuje tym samochodem. Otwieramy drzwi jeszcze, spójrzcie z tej strony. Nie mogę rozszyfrować, z czego są te fotele, ale udało się je w miarę tutaj wpasować.
Wiesz co? Nie powiem ci, ale tutaj nie powiem ci dokładnie, z czego są te fotele, ale to wnętrze było przez nas całe odbudowywane od zera praktycznie.
Z czego? No widać, że to wszystko świeże, tak.
Zegary, nie zegary, wszystko było, no specjalnie, wiesz, przygotowanie też do rajdu. Odbudowa trwała ponad rok czasu.
No domyślam się. Dźwięk cudo, prawda?
Bagażniczek on też tutaj ma fajny.
O właśnie. Ale to jest bagażniczek, który kiedyś był siedzeniem teściowej? Czy nie?
<laughs> Może teściowa tu kiedyś spała.
Bo były takie, wiesz, chociaż nie, ten to ma klapę już od góry. Bo niektóre się otwierały tak, że była kanapa taka, wiesz, mała i tu się po takim stopniu się wchodziło i się siadało tam.
A tego to ci nie powiem.
No ciekawe, czy on tak fabrycznie nie wyszedł. Tak czy siak bagażnika jest tutaj kawał. I to nawet jest, zobaczcie, jak jest pięknie wytapicerowany cały. Pewnie też chodziło o jakieś wygłuszenie, podejrzewam, żeby jakoś chociaż trochę.
No na pewno, wiesz, jak tyle to jechali tym, to też trochę trzeba było to wygłuszyć troszeczkę chociaż.
No. No naprawdę szacun. No i zazdrość. Ale taka pozytywna, nakręcająca.
<laughs>